Witajcie w następnym odcinku. Ostatni tu skończyliśmy, no to jedziemy dalej. Może z tego strzelajmy, bo do tego mamy nieskończoność ammo, to jest strasznie do dupy, ale no. Uuu, rakietki. Jeżeli dobrze widzę. Nie, no to jest do dupy, to... Kuszy nie będę strzelał na razie, bo to w ogóle nie jest potrzebne. Nie mam tutaj nic pod prawym. Zajrzyjmy tutaj. Ale zmarnowałem amunicji na to, a mogłem to zrobić z łomu. To wygląda, jakby coś za tą szafą mogło być, ale nie ma. No. Domek wyczyszczony tutaj. Pusto. W tym w sumie mógłbym... O, moja ulubiona farba. Dlaczego ja się tu spodziewam kanonierki? Jest tu ktoś? Z R P G-iem chodzę, jak sobie walnę przypadkiem w ścianę czy coś. To będzie super zrobiona akcja. Dobra. Czym ty jesteś? O nie, znowu te zombie. Mam pomysł. O nie! Ja tu widzę tego headcraba, że on tam jeszcze jest. Amunicji mamy tam całą skrzynkę, to mogłem się tak pobawić. Troszeczkę nerwów mi to oszczędziło, bo nienawidzę tych zombie. One są niemiłymi, niemiłymi, niemiłymi stworzeniami. Jezus Maria, jak ja rozmawiam tutaj. Pójdźmy sobie najpierw pod most. Bo ja widzę, że tam mamy bramę. Zginiesz? Za mną jest. I przede mną jest.
A tu jest zwykły. Mamy dwadzieścia pięć zdrowia. Ale mamy też apteczki. No tak, tu mieliśmy widocznie pójść, bo jest jakieś wczytywanie. I tu musi być kanonier, kanonierka. Bo... Ale ja wiem, co ty chciałeś zrobić tutaj, Barnaklu. I ja słyszę tą kanonierkę. Tam nie idę, bo znowu mi zlaguje. Więcej baterii. No chodź, ja tu czekam na ciebie. Doczekam się? Dużo apteczek. Uj. Uj, uj, uj. Jak to się trzęsie. Ops. Na dole są apteczki. I nic poza tym, to idziemy na górę od razu. Po tym mogę? Mogę, ale to jest za dużo skakania. No, na górę. Tu coś jest. Mogę się przynajmniej kuszą pobawić. No raz strzeliłem i już. A mogłem cały czas do nich z R P G walić. Hmm. Ale ja mam full magazynek to. Ała. Ała. No i tutaj serio? Dobra, to przynajmniej wiemy, że gdzie, gdzie coś jest, gdzie nic nie ma, no i...
Tu był headcrab. Ale też amunicja. Znaczy bardziej rakiety. Jako amunicja. Tu się most trzęsie. Dobra, skok. I rakiet... Nie rakiet, drabiną do góry. Jednego zabiliśmy. Czekamy na tamtego, niech się wychyli chociaż. Ja dwóch zabiłem, nie wiem. A bo tu jest drabinka, ja skaczę jak głupi. Dobrze, tu sobie możemy bezpiecznie przejść. Poza tym headcrabem tu żadnego wroga nie było. Słyszałem ich. Dobra, zmieniamy broń. Gincie! Chyba tędy mamy iść. Nie jestem pewien. Skąd? Tu strzelba by się przydała. Um... Do tego amunicji akurat nie potrzebuję, bo to jest chyba do P M A. Ała! Wyciągamy i się podładujemy troszeczkę. Heavy do ilu dobije? Do osiemdziesięciu pięciu, życie do stu.
Właśnie otworzyliśmy sobie tu. Miga na czerwono, jakiś bridge access inactive. To chyba dobrze. Dostęp do mostu czy coś. Beczką go! Beczką i... Be... No, co to ma być? Beczką dostał po głowie i... I słyszę kam- kanonierkę. Ja nie mam w ogóle naboi. Proszę, apteczki, ja chcę mieć te... Rakiety potrzebuję. Dlatego musimy... Dobra, dobra, dobra. Yy, szybko. Dobra, tu są rakiety. Tu cię zniszczymy. Auć. Dobra. Dostała trzy razy. Cztery. Jeszcze piąty. A, a co? Na takich to nie żałuję pocisku. Pocisków. Yy, do tędy. Skill parkurowy maksymalny, jak tu widzę. Już lepszego się mieć nie da. Wszystko mamy pełne. Doskoczę do drabinki, czy sobie nogę, nogi połamię? Nogi sobie połamałem. Hm. Obawiam się, że jak tam wrócę, będzie ich milion. Tego się boję. Hmm. Bitwę wygrał pan zombie. Ale tą akurat wygrałem ja. Hmm. Już do mnie lecą.
Dobra, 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 nie bijcie mnie. Rana szarpana. Ja zrobiłbym to w ten sposób. Skoro będzie tu trochę sieka. Jest trzynaście minut odcinka. Już chyba powinniście wiedzieć, co się dzieje. A dzieje się to, że jest koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, ja się żegnam. Cześć.